Zespół Zepsół w składzie doktor...
Jedziemy, tak będzie.
Jedziesz dalej.
Jedziesz bez, bez
Jedziesz, jedziesz.
Jedzie, jedzie dalej, jedziesz dalej, no!
dubla, bez dubla! Bez dubla!
Bez dubla, pojedziemy na żywioł.
Oczywiście, że bez.
Doktor...
To byłem ja.
Dobra, dalej. Doktor Szary
Przestań się gibać, no.
i doktor Lily przedstawiają. Zrób to sam. Zmieniłeś kalendarz na dwa tysiące siódmy i półka spadła. <laughs> Ci na podłogę?
Helena?
I kubeczki kaput? Nie, um, uno piccolo problemo.
Mhm.
Zespół zepsół, machen dla ciebie walkthrough. Potrzebne ci będą. Patrz wykonawcy. Kurwa. I kupa szczęścia. Zbierasz kawałeczki i sklejasz. Pozdro sześćset. Ukłońcie się.